Cześć, z tej strony Krzysiek, KM Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Was na kolejne spotkanie, na którym wyjaśnimy sobie dwa pojęcia, deadlock oraz livelock, pojęcia związane z wielowątkowością. Kod napiszemy w Javie. Przechodzimy do aplikacji. Na początek krótkie dwie definicje. Czym jest deadlock, czym jest livelock. Deadlock jest to taka sytuacja, kiedy dwa lub więcej wątków czekają w nieskończoność, żeby dostać się do zasobu blokowanego przez inne wątki. Przykładem deadlocka może być znany problem ucztujących filozofów. Możemy sobie o nim troszkę więcej porozmawiać już w naszych spotkaniach indywidualnych. Livelock z kolei to jest sytuacja, kiedy dwa lub więcej wątków przechodzą ze stanu do stanu, próbując odblokować zasób, tak żeby inny wątek mógł z niego skorzystać. No i w wyniku tego wątki, zamiast skupiać się na swoich operacjach, zaczynają ciągle się odblokowywać czy odblokowywać zasób i to powoduje niestety nieustanne wywoływanie się wątków, ale nie dochodzimy do wykonywania przez nich akcji. Myślę, że jeżeli zaraz pokażę Wam dwa przykłady, to te dwie definicje na razie póki co bardzo teoretyczne będą znacznie bardziej jasne. Zaczniemy od deadlocka. Oto przykładowy kod, który tutaj mamy. Zrobiłem klasę deadlock, w której umieściłem dwa locki. Lock 1, lock 2, czyli instancje interfejsu lock oparte o ReentrantLock. I mamy metodę action1 oraz action2. Jak te metody wyglądają? Metoda action1, zaraz kiedy do niej wchodzimy, blokuje sobie zasób lock 1. Wypisujemy później komunikat lock 1 is blocked, czekamy 200 milisekund i od razu przechodzimy do blokowania kolejnego zasobu. Zobaczmy, jak wygląda ta sytuacja, jak wygląda ciało metody action2. Tutaj mamy takie samo blokowanie, ale zauważcie, zasoby są blokowane na odwrót. Więc najpierw blokujemy lock 2, a później blokujemy lock 1. I teraz mamy sytuację, w której pierwsza metoda zblokuje zasób lock 1, więc druga metoda nie może do niego się dostać, więc tego już nie zobaczymy. Natomiast druga metoda w tym czasie blokuje zasób drugi i pierwsza metoda nie może się do niego dostać. I w taki sposób dwie metody, które oczywiście uruchomimy w ramach dwóch osobnych wątków, zatrzymają się, zablokują się, bo jedna nie będzie w stanie robić dalej swoich czynności z racji tego, że druga ją blokuje, no i na odwrót. Oczywiście pominę już może to, o czym mówiliśmy na spotkaniach indywidualnych, czyli że należy później prawidłowo zwolnić blokady, że musi się to pojawić w bloku finally, ale zakładam, że to wiecie po naszych szkoleniach z wielowątkowości. W taki oto sposób możemy zrealizować sobie no właśnie to pojęcie deadlocka. Zobaczmy, jak to teraz wywołać. Wykonałem wywołanie dwóch wątków w metodzie main w klasie app2. Jak widzicie, utworzyłem instancję klasy deadlock oraz uruchomiłem dwa wątki, które będą uruchamiały właśnie dwie metody action1 oraz action2. Uruchommy ten program i jest tak, jak mówiłem, widzicie, lock 1 is blocked, lock 2 is blocked. Wracając do naszego kodu, Jak widzicie, no nie możemy niestety wykonać tych wątków, czy też te wątki nie mogą się skończyć, nie mogą pójść dalej, ponieważ się wzajemnie zablokowały. I to jest pokazanie, jak działa deadlock. Natomiast pytanie do Was, na które mam nadzieję odpowiemy sobie już na naszych spotkaniach indywidualnych, jak sobie poradzić z tą sytuacją? Jak w tym kodzie, który tutaj Wam zaprezentowałem, wyeliminować zjawisko deadlocka? Zapraszam na nasze spotkania, gdzie będziemy na pewno o tym jeszcze dyskutować. I to tyle, jeżeli chodzi o deadlocka. Teraz czas na drugie pojęcie, livelock. Czyli teraz będzie w drugą stronę. Przed chwilą wątki się blokowały, a teraz wątki się będą wzajemnie, że tak powiem, napędzały. Będą chciały, jeden wątek będzie chciał odblokować zasób, drugi będzie chciał odblokować zasób i w związku z czym się nie będą skupiały na swoich czynnościach, tylko na ciągłym odblokowywaniu zasobów. A więc livelock. Tutaj również przygotowałem dwie blokady, lock 1, lock 2, podobnie jak w klasie deadlock. I tym razem zobaczmy, jak wygląda action 1 i action 2 w przypadku tej klasy. W przypadku metody action 1, jeszcze taka mała uwaga na początek, te dwie metody wykonują się teraz już w nieskończoność, żebyście mogli jeszcze lepiej zobaczyć ten proces wzajemnego odblokowywania zasobów. A więc lock 1 zostanie tutaj zablokowany, nawet wyświetli nam się komunikat lock 1 acquired, odczekamy jedną sekundkę i próbujemy uzyskać dostęp do drugiego zasobu. Ten zasób niestety będzie zablokowany, ponieważ w tym czasie, kiedy action 1 wykonywał swoje operacje, action 2 zablokował zasób drugi. I on, jako że już tu jesteśmy, od razu będzie chciał dobrać się do zasobu pierwszego, który, pamiętacie, został zablokowany w action 1. Czyli w tej sytuacji znowu mamy już prawie to samo, co przed chwilą, czyli dwa zblokowane zasoby, ale my tu zrobiliśmy if else. Czyli jeżeli się okaże, że zasób drugi jest zablokowany, to nie, to ja w tym momencie mówię w action 1, dobra, to ja odblokowuję teraz ten pierwszy zasób i za chwilę będę ponownie próbował od nowa dobrać się do tych zasobów. Czyli tutaj w tym momencie od razu następuje odblokowanie lock 1 w momencie, kiedy lock 2 jest zablokowany i podobnie w action 2 następuje odblokowanie lock 2, kiedy lock 1 został zablokowany. Czyli te zasoby będą cały czas się odblokowywały. W ogóle nawet nie ma co myśleć o tym, że dojdziemy kiedykolwiek w to miejsce. Action 1 oraz Action 2 w metodzie Action 2 i zobaczymy te komunikaty, ponieważ za każdym razem, kiedy następuje sprawdzenie, że jeden zasób jest zablokowany i my próbujemy od razu odblokować nasz zasób, to robimy continue po to, żeby od razu móc ponownie spróbować dobrać się do zasobu, bo być może akurat ten drugi wątek ten zasób zwolnił. A tu widzicie niespodzianka, drugi wątek robi to samo i one po prostu non-stop będą próbowały dobrać się do zasobu, a jak nie, to odblokowywać swoje zajęte zasoby i znowu dobrać się do zasobu i odblokowywać swoje zajęte zasoby i tak w kółko. Więc tak naprawdę nigdy nie przejdziemy przez tego ifa i zawsze będziemy się tutaj, czy te dwa wątki będą się tutaj pobudzały.
Zobaczmy, mamy livelocka, mamy znowu dwa wątki, które zostały przygotowane i uruchomione w jednym action 1, w drugim action 2. Uruchamiamy kod, run i zobaczcie, w kółko się wywołuje. No nie mówię, że akurat zawsze zobaczymy na przemian, prawda, tutaj releasing lock 1 czy releasing lock 2, ponieważ pamiętajcie, to jest wielowątkowość, więc te wątki też są odpowiednio rozporządzane, ale jak widzicie, co jakiś czas to nam się pojawia releasing lock 1, releasing lock 2, prawda? Także tam gdzieś się tu znowu pojawił releasing lock 1 i to faktycznie działa tak, jak sobie tu tłumaczymy. Czyli te wątki teraz będą ciągle odblokowywały swoje zasoby, zamiast skupić się na swoich operacjach i oczywiście sprawdzały, czy inny zasób jest aktywny, czy też dostępny. I tu również pojawia się pytanie, jak sobie poradzić z taką sytuacją, czyli mamy już teraz te dwie metody uruchomione w ramach dwóch osobnych wątków, jak sprawić, żeby przestało się to wzajemne wywoływanie, czy też wzajemne blokowanie i odblokowywanie zasobów wykonywać. I to jest kolejne pytanie, na które mam nadzieję odpowiemy sobie na naszych spotkaniach indywidualnych. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie. Chciałem Wam przybliżyć te dwa pojęcia, żeby tutaj jeszcze bardziej praktycznie ten temat zagłębić. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, serdecznie oczywiście już po raz kolejny zapraszam na nasze spotkania, gdzie będziemy sobie pewnie jeszcze o tym dyskutować. W opisie tego filmiku znajdziecie link do GitHuba, gdzie jest ten kod. Znajdziecie również link do mojej strony, na którą serdecznie Was zapraszam. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć.